Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się kodem błędu P zero pięć sześćdziesiąt siedem O B D dwa, który oznacza nieprawidłowe działanie sygnału wznowienia tempomatu. Ten kod błędu może być frustrujący, ponieważ może uniemożliwić korzystanie z tempomatu w samochodzie. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza ten kod błędu, jakie są jego najczęstsze przyczyny i jak go naprawić. Pokażę Wam również, jak zdiagnozować problem za pomocą skanera O B D dwa i jak zresetować kod błędu. Jeśli masz problemy z kodem błędu P zero pięć sześćdziesiąt siedem, koniecznie obejrzyj ten film. Kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem O B D dwa oznacza nieprawidłowe działanie sygnału wznowienia tempomatu. Ten kod wskazuje na problem z układem tempomatu, który uniemożliwia jego prawidłowe działanie. Kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem oznacza, że moduł sterujący silnika, E C M, wykrył problem z sygnałem wznowienia tempomatu. Sygnał ten pochodzi z przełącznika tempomatu na kierownicy i informuje E C M, że kierowca chce wznowić działanie tempomatu po jego wcześniejszym wyłaczeniu. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu P zero pięć sześćdziesiąt siedem. Uszkodzony przełącznik tempomatu. Przełącznik tempomatu na kierownicy może być uszkodzony, co uniemożliwia wysyłanie prawidłowego sygnału do E C M. Problem z O K. Przewody łączące przełącznik tempomatu z E C M mogą być uszkodzone lub skorodowane, co zakłóca przesyłanie sygnału. Uszkodzony moduł sterujący silnika, E C M. W rzadkich przypadkach problem może leżeć po stronie E C M, który nieprawidłowo interpretuje sygnał z przełącznika tempomatu. Uszkodzony pedał gazu. Pedał gazu może wysyłać nieprawidłowy sygnał do E C M, co może zakłócać działanie tempomatu. Problem z czujnikiem prędkości pojazdu. Czujnik prędkości pojazdu dostarcza informacji o prędkości do E C M, które są wykorzystywane do sterowania tempomatem. Uszkodzony czujnik może powodować nieprawidłowe działanie tempomatu. Najczęstszym objawem kodu P zero pięć sześćdziesiąt siedem jest niemożność wznowienia działania tempomatu. Inne objawy mogą obejmować zapalenie się kontrolki check engine, problemy z przyspieszaniem lub utrzymaniem stałej prędkości, szarpnięcia podczas jazdy. Mechanik może zdiagnozować kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem za pomocą następujących kroków. Odczytanie kodów O B D dwa. Mechanik użyje skanera O B D dwa, aby odczytać kody błędów zapisane w pamięci E C M.
Sprawdzenie przełącznika tempomatu. Mechanik sprawdzi przełącznik tempomatu na kierownicy, aby upewnić się, że działa prawidłowo. Sprawdzenie okablowania. Mechanik sprawdzi przewody łączące przełącznik tempomatu z E C M, aby upewnić się, że nie są uszkodzone lub skorodowane. Sprawdzenie modułu sterującego silnika, E C M. W rzadkich przypadkach mechanik może sprawdzić E C M, aby upewnić się, że działa prawidłowo. Naprawa kodu P zero pięć sześćdziesiąt siedem zależy od przyczyny problemu. W większości przypadków wystarczy wymienić uszkodzony przełącznik tempomatu lub naprawić uszkodzone okablowanie. W rzadkich przypadkach konieczna może być wymiana E C M. Przed rozpoczęciem naprawy należy dokładnie zdiagnozować problem, aby upewnić się, że kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem jest spowodowany przez uszkodzony przełącznik tempomatu lub uszkodzone okablowanie. Należy używać tylko oryginalnych części zamiennych. Po naprawie należy wykasować kody błędów z pamięci E C M. Należy przetestować tempomat, aby upewnić się, że działa prawidłowo. Diagnozowanie kodu P zero pięć sześćdziesiąt siedem może być mylące, ponieważ objawy mogą być podobne do innych problemów. Częste błędy obejmują błędna diagnoza czujnika prędkości pojazdu. Czujnik prędkości pojazdu jest ważny dla działania tempomatu, ale nie jest jedynym komponentem, który może powodować kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem. Ignorowanie innych kodów O B D dwa. Kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem może być powiązany z innymi kodami O B D dwa, które mogą wskazywać na konkretny problem. Należy sprawdzić wszystkie kody, aby uzyskać pełny obraz sytuacji. Brak sprawdzenia połączeń elektrycznych. Luźne lub uszkodzone połączenia elektryczne mogą powodować kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem. Należy dokładnie sprawdzić wszystkie połączenia związane z tempomatem. Nieprawidłowe czyszczenie przepustnicy. Czyszczenie przepustnicy może czasami rozwiązać problem z kodem P zero pięć sześćdziesiąt siedem, ale należy to robić ostrożnie i zgodnie z instrukcją. Kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem nie jest zwykle uważany za poważny problem, ale może powodować uciążliwe problemy z tempomatem. Jeśli tempomat nie działa prawidłowo, może to być frustrujące i niebezpieczne. W niektórych przypadkach kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem może wskazywać na poważniejszy problem z silnikiem lub skrzynia biegów. Istnieje kilka możliwych napraw, które mogą rozwiązać problem z kodem P zero pięć sześćdziesiąt siedem. Należą do nich wymiana czujnika prędkości pojazdu. Jeśli czujnik prędkości pojazdu jest uszkodzony, należy go wymienić.
Naprawa połaczeń elektrycznych. Jeśli połaczenia elektryczne są luźne lub uszkodzone, należy je naprawić lub wymienić. Czyszczenie przepustnicy. Czyszczenie przepustnicy może czasami rozwiązać problem z kodem P zero pięć sześćdziesiąt siedem, ale należy to robić ostrożnie i zgodnie z instrukcją. Wymiana przełacznika tempomatu. Jeśli przełacznik tempomatu jest uszkodzony, należy go wymienić. Naprawa modułu sterującego silnika, E C M. W rzadkich przypadkach kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem może wskazywać na problem z E C M. W takim przypadku należy naprawić lub wymienić E C M. Kod P zero pięć sześćdziesiąt siedem może być frustrującym problemem, ale zwykle nie jest poważny. Istnieje kilka możliwych napraw, które mogą rozwiązać problem. Jeśli masz problemy z kodem P zero pięć sześćdziesiąt siedem, najlepiej skonsultować się z mechanikiem, aby zdiagnozować problem i znaleźć odpowiednie rozwiązanie.